Nadjeżdża pociąg Regio EN 63A 017 i EN 63A 018. Rzeszów Główny, Katowice.
Około 10 minut. Opóźnienie może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
Poczekamy tu, aż przyjedzie.
Planowy przyjazd o godzinie 14:49.
I odjazd EN 63A 017 i EN 63A 018. Rzeszów Główny, Katowice, Port Regio Kraków. Odjeżdża pociąg Regio Katowice, Rzeszów Główny.
Katowice Rzeszów Główny.
EN 99002 3
N 99003 i EN 64
i EN 64002.
002.
I odjeżdża EN 99003 i EN 64002. Katowice, Rzeszów Główny. Port Regio Kraków.
Jedzie pociąg na peron pierwszy EN 64
EN 64
006.
006.
E64006.
Intercity Porta Moravica z Graza do Przemyśla Głównego.
EP09 039.
EP09 039.
I odjazd EP09 039. TLK Małopolska z Gdyni Głównej do Krynicy Zdrój.
Małopolska.
I odjazd TLK Małopolska. Gdynia Główna, Krynica Zdrój.
TLK Małopolska Gdynia Główna Krynica Zdrój. EP07 544.
EP07 544.
EP07544. UPR.
Nadjeżdża pociąg UPR z Krościenko Granica do Tarnowa. Pociąg specjalny ewakuacyjny.
SA. Pociąg specjalny ewakuacyjny.
SA 103
SA 103 001
001
SA 103 001.
i SA 103 002.
i SA 103 002.
O.
Manewruje się pociąg
Leje, no.
Wjeżdża SK3
SK3 z Krakowa do Tarnowa.
Kraków Główny Tarnów L76B 002
N76B202.
N76B 002 oraz N76B.
oraz EN76B 003. Nadjeżdża pociąg Przemyśl Główny Tarnów
Jedzie pociąg
EN62A 105.
N62A z Przemyśla do Tarnowa.
SA 103 002 i 001 odjechał.